Co? Nie mam gazu. O, ktoś klamkę chyba zgubił.
Witam wszystkich, z tej strony Ulat. Dzisiejszy filmik to nagranie z naszego klasycznego niedzielnego strzelania i tak samo jak na filmiku z zeszłego tygodnia, tak samo i tym razem jesteśmy na nowym terenie koło Gutkowa i testujemy go w naszych rozgrywkach. W tej chwili rozgrywamy po raz drugi atak na flagi, to samo co robiliśmy na ostatnim filmie, z tą różnicą, że tym razem to my się bronimy, a nie atakujemy. Na samym początku rozstawiam się mocno po lewej stronie wraz z Matiasem i jeszcze kilkoma osobami i czekamy na przeciwników. No i zaraz powinni tutaj być. Na początku wiele się nie działo i dopiero po jakichś kilku minutach ktoś zdecydował się nas obejść i obszedł nas szerzej niż ja zakładałem, więc no nie ukrywam, że troszeczkę nas zaskoczył. Na szczęście z celnością nie było u niego za dobrze.
Matias od lewej. Jeszcze był jeden bardziej z lewej. No bo Matias chyba zdjęty.
Udało się zdjąć dwóch przeciwników i wstępnie widziałem tylko dwóch i no przy sprawdzaniu, czy nie ma ich więcej, niestety wpakowałem się na trzeciego.
No co wiem, bo tego zdjąłem. Patrzę, czy jest więcej.
Chyba dostałem?
Podczas wycofania się dostałem w plecy, no i niestety wycieczka do respa.
Chodzi?
Ta, no bo to od lunety zależy.
A, bo to kwestia lunety.
Tak, ona ma bardzo ciasno chodzący ten pierścień regulacyjny.
A i widzę, że nowy hitcam.
Tak.
Jak oceniasz? Kurda, z tego celować można.
Na razie ciężko mi powiedzieć, bo nie widziałem nagrania z niego.
Ty, z tego celować można.
No tak, no bo to jest teoretycznie luneta też, nie?
Co ty gadasz?
No tak. Są na takie nakładki, że masz tu muszlę, jak w Nokto.
Co ty gadasz? Ale zajebiste. Ale fajne, ty.
Zrespiłem się i poszedłem tym razem dla odmiany w prawą stronę, na nasyp z drugiej, ponieważ tutaj jest taka wysoka góra, która przecina cały teren rozgrywki. Rozstawiłem się i czekam na przeciwników. Tutaj tylko taki disclaimer, że mam mało amunicji i przyznam się, że po prostu mam mało amunicji ze sobą tego dnia, ponieważ używam dzisiaj kulek 0,3, nie jest to standardowa amunicja, której używam, więc po prostu mam jej w domu niewiele.
Strzela do mnie jakiś snajper. Raczej na prawo, gdzieś na prawej, na skraju, po samej prawej gdzieś wzdłuż tego nasypu mam snajpera. Potrzebujemy chyba wsparcia z prawej, bo tracimy tu ludzi. Snajper z prawej zdjęty. Ojciec, ojciec, czy to ty jesteś tam mocno po prawej stronie na górce? Już cię nie widzę, ale widziałem właśnie tam ruch i wyglądał jak ty, więc to okej. Dobra, saiko, widzimy cię. Strzelają do nas z dołu.
Mniej więcej tak, lekko do przodu, jakieś 30 metrów, 40. Dobra, saiko, ja się przesuwam na lewo, zostawiam tutaj część ekipy i was.
Wzgórze wybronione, więc wchodzimy na szczyt, no i czekamy dalej na przeciwników. Z prawej strony ojciec i saiko dość mocno obchodzą teren, więc no nie ukrywajmy, mamy tutaj dość bezpieczną pozycję.
Tam, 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 tam.
Tam jest ruch nawet. Jeden tam.
Dobra, jestem bez amunicji.
Mi oczywiście w międzyczasie skończyły się kuleczki, więc tak naprawdę został mi tylko pistolet. Ja jeszcze zmarnowałem amunicję od niego.
W lewo chyba, że to saiko. Krzychu i saiko. No kurwa.
Krótko mówiąc, wychodzi na to, że po prostu...
Znaczy teren jest trudny do atakowania, nie ukrywajmy, tak?
No i to...
To i to tak naprawdę.
No.
Chcesz zdjąć snajpera czy nie?
Chcesz, to mogę ci eserkę dać, żeby się pobawił.
Widzisz?
Jestem kurwa ślepy. A, dobra.
Zszedłem z górki, bo bez amunicji i tak nie mam co tam siedzieć i udawać, że jestem.
Co?
A tutaj z tym pistoletem może kogoś zaskoczę i uda mi się zdjąć.
Ja nie mam kulek. Serio. Kasia, idź tam ich zabij ode mnie, co? Strzał z tyłu.
I tutaj pojawiają się jakieś pojedyncze strzały snajpera. Ciekawe, bo zza naszych pleców.
Nie wiem, czy dobrze słyszałem, ale strzał snajpera z tyłu był. Dobra, ktoś strzelił ewidentnie nade mną. Vim, mam tu jednego!
No i to byłoby tyle, jeżeli chodzi o kulki, które mam w tym pistolecie. To był ostatni magazynek. Znaczy, no mam drugi, ale jest na green gas i chyba nie działał.
Co? Nie mam gazu. Tam był.
Masz pistolet? Rozejrzę się.
Włożyłem magazynek ten CO2, w którym już nie miałem kulek i idę szukać przeciwnika. Przynajmniej pohałasuję, to może chłopaki gdzieś go tam potem wydłubią, jak już mnie sprzątnie. Tylko że ktoś tu zgubił pistolet. Może on będzie działał i może ma kulki.
O, ktoś klamkę chyba zgubił.
To co prawda tylko kolcik od cymki, czyli elektryk, ale kulki to kulki, a dystanse tutaj nie są jakieś duże.
No, on się stąd wycofał.
No i mamy tego snajpera. Zdjęty zdobyczną klamką, czy raczej znalezioną.
Znalazłem czyjąś klamkę, bo jestem bez amunicji. Leżała klamka.
Od razu klameczkę oddaję, bo w sumie to w niej też już chyba kulek nie zostało, a wraca do swojej strony, a to właśnie chyba zabawka kogoś z tamtej strony.
No bo kurwa taka taki wygląda, nie?
I tak naprawdę tym akcentem praktycznie skończyło się dla mnie to strzelanie. Ja już nie miałem kulek w ogóle, kompletnie nic, 0, 0. Czyli po prostu doczekałem do końca scenariusza, a że już nie za wiele się działo, to i tutaj nie udało się nic nagrać. Czyli tym kończymy. Dziękuję wszystkim za oglądanie i do zobaczenia ponownie.